Siemano, widzowie, przepraszam was bardzo, że nie nagrywam, ale miałem tyle rzeczy na głowie. Szkołę, kurde, szkołę. Tam też dużo treningi miałem piłki nożnej i właśnie nie mogłem. Ale dzisiaj wreszcie, wreszcie nagrywam. Proszę, zasubujcie mój kanał, dobijam 260 subów, bardzo by mi było, jakbyś zostawił suba, lajka i zaczynamy i napisać fajny komentarz. Więc teraz, dzisiaj sobie jedziemy do naszego domku i się będziemy przebierać za banana. I zobaczymy reakcję ludzi za ja, no ja, który jestem przebrany za banana. No. Dobra, nie mogę wsiąść do auta, bo sobie pójdę z respawnia. Nie musi to być pierwsza, ale. A, jakiś gościu zaklepał. Dobra, mamy ostatni dom. Więc klepiemy i. No, halo. Halo. Czemu ja tego nie mam?